No hej, z tej strony Pomidoro, no i w dzisiejszym filmie pokażę wam trzy najbardziej opłacalne sposoby na gemy w nowym Pet Simulator 99. A więc jeszcze przed zaczęciem odcinka przypominam wam o łapce w górze, subskrybku z dzwonkiem oraz wbiciu na Discorda mojego i na Discorda Studia na Roblox, który już za niedługo wypuszcza swoją nową grę. Oczywiście więcej no będziecie mieli czasem. No i też sobie właśnie omówimy, jak tutaj się dla mnie gra już przez około no, 24 godziny mamy już przegrane w tej gierce, więc jest to spora ilość. No i co? Polećmy sobie oczywiście na spawna. Nasz klan dalej się rozwija, ale niestety topkę już straciliśmy, więc jeżeli chcecie nas tam wesprzeć, to po prostu wbijcie na Discorda i napiszcie do mnie, że chcecie do klanu. Jak widzicie, no tutaj parę osób jeszcze nic nie wysłało, ale ja 300 tysięcy, mógłbym sobie jeszcze tutaj te 50, ale ja wolę sobie na razie stawić. No i co, przejdźmy sobie do sposobów właśnie na zarabianie. No niektóre są właśnie takie słabo trwałe, a niektóre właśnie są też trwałe. No i co, przejdźmy sobie do pierwszego sposobu. Jak widzicie, mamy tutaj takie coś jak VIP Zone. A właśnie, widzowie, może jeszcze przed tymi sposobami pójdźmy sobie oczywiście rangę zrobić następną, bo jak widzicie, no mamy nawet łatwe questy. Mamy tutaj Sled Race, musimy tutaj 200 jajek otworzyć, co będzie no łatwą rzeczą, bo jak widzicie, no mamy tutaj full team Cyborg Dominusów. No w dzisiejszym odcinku serio wam pokażę dużo, bo i trzy sposoby na diamenty, pokażę wam ósmą rangę oraz jak zdobyć właśnie takie fajne pety. No i w dzisiejszym odcinku może rozdamy sobie 10 Cyborg Dominusów, więc jeżeli chcecie właśnie wygrać takiego peta, w sensie takie pety, no 5 na osobę, to napiszcie Dominus, stawcie łapkę w górę i subika, a ja już lecę sobie tutaj z otwieraniem tych 46 jajek naraz, no grubo to wygląda. Na razie właśnie słabo jest z tym otwieraniem, dłuższym otwieraniem, bo jest to trudno sobie nabić, tak szczerze, no ja tam 70 tysięcy nabiłem. Tutaj trzeba no mieć jakieś, no dużo, bardzo, bardzo dużo, wydaje mi się, że z milion, żeby otwierać sobie jakoś dłużej. Chyba nam się udało tutaj zrobić tego questa. Okej, zrobiliśmy i teraz tutaj nam został Ustery, to będzie spoko quest dla mnie, bo mi się tam przyda. No i od razu będziemy mieli upgrade enchants, no i to tyle praktycznie, więc spoko. Nie będziemy musieli iść jednak na ten world. Odpalmy tą potkę, tą potkę, tą potkę i tą potkę. No i mamy to zrobione. No questy są serio przyjemne. Teraz sobie pójdźmy tutaj, no lagi są w tej grze to cholerne, tak moim zdaniem. No i tutaj mamy, a nie, tutaj mamy upgrade potion. Dobra, to musimy sobie tutaj do następnego, czyli upgrade enchant, bo tutaj oczywiście możemy sobie upgrade'ować enchant. I musimy sobie zupgrade'ować jakiś enchant na następny tier, to powiedzmy sobie test tierujemy na czwarty. No i co, mamy tutaj następną rangę. Nie wiem, czy dużo osób ma ósmą rangę. No jakbym był dzisiaj w domu, to bym na pewno sobie dziewiątą ogarnął. No i mamy tutaj damage potion 5, komety, quickie, tutaj mamy toy następny i giant coin jar. No i dwa gifty. Gifty są spoko, mówię wam widzowie, oj, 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 sporo tego tutaj już jest. Sporo tego tutaj już jest. Przydałoby się jeszcze to zrobić, tak szczerze. Co my tutaj mamy?
Collect Potion, break, no to ja tam mi się psuje. No i co, no tutaj mamy klucze i mamy oczywiście też blasta. Ale jeszcze przed tym, oj, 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 dobra, dużo tego dostaliśmy. Sporo, sporo rzeczy. No i co, otwórzmy sobie oczywiście. Mamy tutaj dwa, więc pierwszy i okej, mamy potkę, ale tak to tak średnio. No i co, polećmy sobie drugą rzecz, otwórzmy i no jakieś tam legendarne itemki się sypnęły, ale takie średnie. Polećmy sobie oczywiście tutaj spawna, o tutaj i tutaj mamy spiny, no a ja mam 3 tikety, więc może tam dałoby się tutaj pospinować. No i jeden spin, w ogóle 10 name tagów 0,5%, więc no takie średnie. No teraz mam nadzieję, że ten huge nam dropnie. Jak już nam dropnie, to będzie znakomicie, a dropnęły nam Strong Petsy 3. No taki średni enchant, bo mam już, w sensie mogę sobie zrobić dobry. No i coins potion. No i taki średni ten drop. I co, przejdźmy sobie oczywiście do tych sposobów na gemy i tak jak pierwszego widzicie, pierwszy sposób, który widzicie, no niby może być to właśnie otwieranie tych skrzynek. No ale otwieramy je co jakiś czas, a dostajemy z tego, no ze wszystkich skrzynek na mapie dostajemy z 3-4 tysiące. Jest to giga, giga mały sposób, w sensie słaby sposób, a następnym sposobem, który jest, no moim zdaniem nawet spoko, bo tutaj już zarabiamy serio, serio dużo, jest właśnie VIP Zone, tylko no właśnie musicie wydać robuxy, a nie każdy właśnie ma robuxy. No i co, przejdźmy sobie tutaj właśnie i gdzie by to mamy? Tutaj mam gdzieś VIPa, w tym miejscu, no ja jeszcze to mam i nie mogę wam sprawdzić, ile on kosztuje. No i co, no po prostu robimy sobie tak, autofarm, czy tam automatyczny ten autofarm też może być. Autotapy też możecie sobie włączyć, jak macie. No i odpalacie sobie tutaj, nie wiem, jakiegoś autoklikera na Diamonds Flaga albo na Magnet Flaga. Ja bardziej preferuję tutaj właśnie tego Magnet Flaga, bo no jak stajemy nawet tutaj na środku, to z rogów nam tutaj nie zbiera, a tak to będzie zbierało. A jeżeli chcecie właśnie w ilość lecieć, to właśnie Diamond Flag chyba jest lepszy, ponieważ no dostajemy dwa razy więcej gemów. Albo jak ktoś jest jeszcze bogatszy, to może się poodpalać sobie te Fortune Flagi, ale to nie wydaje mi się, że to by było jakoś opłacalne. Gdzie są te pety? Dalej mi tutaj nie idą, no ale jak widzicie, no już 500 sobie zarobiliśmy. Nie jest to bardzo słaby pomysł, ale no są lepsze. Są lepsze sposoby właśnie zarabiania tego. No i co, widzowie, na co też wydawać te gemy? No jak widzicie, no ja mam tutaj 35 tysięcy tych gemów. Niby mogę sobie je wydać, a oczywiście tutaj mamy upgrade na pety, ale ja na razie w to nie inwestuję, bo moim zdaniem to jest słabo opłacalne. Ja wolę sobie w coś innego zainwestować, na przykład w klan. No jakbym nie inwestował w klan, to bym miał no bardzo, bardzo dużo, więc na razie chyba przestanę właśnie inwestować i będę leciał właśnie w te X-loty itp. W ogóle tutaj kosztuje 72 tysiące. Ja na razie tutaj urywam te X-loty na pewno, bo no Bo są drogie, to na pewno. No i co, ile tutaj, właśnie, jest to giga drogie i wydaje mi się, że do końca gry, no większość osób tego nie będzie miało. Więc ja bym bardziej tutaj inwestował w właśnie albo w klan, albo jak już to w te pet sloty, albo sobie zostawiał te gemy na jakieś jajka czy coś. No właśnie mi tutaj przyszły te pety, nie możemy sobie tutaj chwilę pofarmić, więc w ogóle ten global jest spoko, bo tutaj dostajemy no co jakiś czas właśnie, jak, no szybko tutaj jest zapełnione, no i dostajemy, więc spoko. Ogólnie tutaj mamy też klan, nie wiem, czy będą jakieś clan warsy czy coś, jak tak, to może to będzie następny sposób na gemy. No jak widzicie, no tutaj leci to nawet szybko, więc możemy sobie najwyżej zrobić, patrzcie, na razie sobie lecimy o tak, odpalamy sobie tego magnet flaga, lecimy sobie stąd, mamy 58 tysięcy, dobra, 58 tysięcy mamy, no i na przykład sobie tutaj lecimy i otwieramy jajka, no i to też jest spoko sposób, tak co 5 minut sobie zmieniać jakiś budzik sobie nastawić, albo po prostu tam stać. Więc co, lecimy sobie do fuse maszynki, bo na fuse maszynce możemy sobie zdobyć najlepsze pety. Nie jestem pewny, gdzie jest ta fuse maszynka, chyba na Palm Beachu. Tak mi się wydaje. Dalej, ale to tam chwila. No i też fajnie tak sobie co, no pół godzinki na pewno przejść tą całą mapę i tutaj wszystko pokupywać, no bo to jest po prostu opłacalne. Później najwyżej można też sprzedać te itemki. To też jest spoko pomysł, sprzedawanie itemków, kupowanie taniej, sprzedawanie drożej. Jak widzicie, mamy tutaj 25 Cyborg Dominusów. No i co, lecimy sobie tutaj powiedzmy chyba 20 z tego co wiem tutaj było dobrym sposobem. Nie wiem, w te maskoty się nie bawiłem. O, no i mamy takiego peta, więc tutaj 20 tych ninja maskotów w wersji Rainbow i mamy najlepszego peta w gierce, więc ciekawie. Chyba nie jest stuprocentowa, no, nie jest 100% na to, ale tutaj na przykład możemy sobie zrobić powiedzmy takie, ja tutaj dawałem 45 zawsze na tych słabszych, sobie tutaj weźmy. No i dostaliśmy takiego Ninja Cata, też spoko pecik. Mamy ich 12, więc spoko. No i co, przejdźmy sobie tutaj dalej i weźmy sobie właśnie, no dobra, 21 też może być. Ja chyba się tych wszystkich ninja maskotów pozbędę i sobie tutaj ogarnę ten cały team, plus jeszcze pety do daycare'u. Tak, pety do daycare'u też są opłacalne, bo dostaje się tam chyba 13 tysięcy. Ja dostałem ostatnio 13 tysięcy za, no nie grania aż tak długo, bo może z godzinkę czy tam dwie godzinki grania i już mi się to wszystko zaliczyło, więc no po prostu wystawiłem sobie 10 tych Cyborg do minusu. O, mamy następnego, no i widzisz, zaraz będziemy mieli ich 30, a no wiecie, jeżeli wy nie macie Game Passów, no to będzie już trochę trudniej zdobyć te pety, no ale na pewno jednego, dwa uda wam się zdobyć. I te sposoby też są takie średnie dla osób, które grają. Aha, no to bardzo opłacalne, dałem 20 maskotów i maskot mi wyszedł. Bardzo, bardzo fajnie. Dobra, więc no dostaliśmy teraz na przykład słabszego peta, ale możemy sobie teraz to przerobić na dwa goldy, w sensie dwa rainbowy, więc chyba to zaraz sobie zrobię. No i co jeszcze? I jeszcze jedno wam mogę pokazać. Jak zejdziemy sobie tutaj na dół, mamy 42 tysiące ninja turtlów i wydaje mi się, że ja właśnie je będę wystawiał chyba po 100 takich turtlów będę wystawiał po 1K i zaraz wam pokażę, jaki to jest, w sensie rano, jak robiłem to rano, to schodziło to jak ciepłe bułeczki, normalnie No to był biznes dobry, nawet na tych zwykłych petach. Jeden pet po 500 nawet mógł chodzić. No teraz jestem ciekawy, bo ludzie niby wystawiają po 300 zwykłe rainbowy, a jeżeli ja wystawię po tysiaka na przykład te 20, no dawno nie byłem na Trading Plazie bardziej. No i patrzcie, ile mi tutaj ich wychodzi. Dobra, więc sobie tutaj skończmy to. 19, może po prostu po 19, nie, nie możemy po 19. No dobra, niech będzie te 20, 24, bo 24 możemy oczywiście maksymalnie. No i co, mamy tutaj następne, lecimy dalej. No przydałoby się dużo ich narobić, żeby właśnie sobie zrobić full teama, bo oczywiście jak ktoś jeszcze nie wie, mamy tutaj ekskluzywne pety i one dają po prostu procenty danego peta, więc nie są aż takie dobre, jak można by się zdawać, bo jeżeli sobie zrobimy cały team właśnie tych Cyborg Dominusów, to będzie po prostu cały team tych Cyborg Dominusów, a nie, że mamy tutaj jakieś słabsze pety, bo tak naprawdę ten pet jest słabszy niż właśnie o ten. To nie jest tak zrobione, że po prostu ma 95% więcej, no tylko huge. Huge są lepsze, to wiadomo. No ja na razie tak średnio chcę grać na huge, tak nie wiem czemu tak stwierdziłem, że jak już to sobie sam je pozdobywam, otwierając jajka itp. No i tak wygląda nasz team. Oczywiście możemy sobie jeszcze tutaj 6 tych petów zdjąć, więc sobie zdejmijmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jeszcze tą koalę. Szkoda, że ta koala jest taka słaba, a ona miała zwykły damage, jakby wiecie, zwykły damage w grze, więc była trochę rzadka. No i co, tak wygląda nasz team. No wydaje mi się, że giga, giga dobrze. No i co, teraz przejdźmy sobie do ostatniego sposobu, którym oczywiście jest tradowanie się. No nie oszukujmy się, tradowanie jest najlepszym sposobem, a najlepszym sposobem na AFK oczywiście jest ten VIP Zone. A jeżeli nie macie VIP Zone'a, to po prostu awczcie sobie na ostatniej krainie. Ale dlaczego? Właśnie widzowie, nie wiem, ile mi się tutaj nafarmiło, ale wydaje mi się, że długo, w sensie dużo. Dlaczego na ostatniej krainie? Na ostatniej krainie także mogą nam się zrespić gemy, no i coś tam na pewno z tego dostaniemy. No wydaje mi się, że no jakieś takie 20 tysięcy uzbierałem przez noc właśnie farmienia tego na ostatniej krainie, bo potrzebowałem trochę coinów i poza tym będziecie mieli także coiny, które będziecie mogli przeznaczyć na jajka, a jajka równa się pety, a pety równa się gemy. W ogóle nie chce mi się czytać, widzimy się, kiedy mi się wczyta na Trading Plaza. Dobra, a więc wbija tutaj, widzicie, kreseczki są na dole, w sensie kropeczki bardziej. No i co, ja też preferuję wam sprzedawanie, no właśnie, widzicie, co tu się dzieje. Jeden taki, no schodzi serio tanio teraz, w porównaniu do tego, co było. O, fajna budka, dobra, fajną budkę. Jak widzicie, no ja tu mam zarobione już pół miliona, więc jest to no spora ilość. No i co jak spróbujemy wystawić 100 zwykłych właśnie takich petów, w sensie do zwykłych za tysiaka. Nie wiem, czy to jest opłacalne, tych nie, o te mi nie chodziło, ale chodziło mi o te zwykłe. No i co? Czy my możemy sobie tutaj jakąś dobrą ilość... Dobra, spróbujemy tyle za 1000, no i co, lecimy. No, mam nadzieję, że to będzie się jakoś sprzedawało, bo tak. Tysiaka bym wystawił. Tysiaka jakbym wystawił za tyle, to by było po mnie. Byłbym spłukany. No i co, weźmy, wystawmy takie dwa, zobaczmy, czy to zejdzie. Okej, no jakoś tutaj schodzi, więc spoko. A wcale to chyba nie jest aż tak dużo tych petów. Jeżeli 100 przerobimy sobie na goldy, to wyjdzie nam 10, czyli to jest tak naprawdę jeden rainbow za tysiaka, więc no. Tak szczerze, jeżeli rainbowy schodzą po nawet niskiej cenie, takiej jak 500 czy coś, to jak my wystawiamy sobie 100 takich za otóż to cenę właśnie 1000 gemów, to jesteśmy na plus. Jesteśmy na plus, ponieważ no za tysiaka nie wystawiamy. Trudno tutaj wymierzyć tego. Dobra, spróbujmy tyle za po prostu 500 wystawić w takim razie. 50 za 500, czyli tak naprawdę jeden za jednego gema. Nie, źle liczę, dobra, nie umiem liczyć. Dobra, nie umiem tego wyliczyć, widzę, ja mam tutaj za dużo, więc spróbujmy może te maskoty bardziej tutaj powystawiać. No i tutaj możemy sobie. No i tego już wystawię 1.5K, bo on już jest, no, więcej prawdopodobnie warty. No, szkoda, że ja jakoś nie mogę jakiegoś edit mode'a tutaj włączyć i mi się tutaj automatycznie to nie będzie tutaj zaznaczało po 100, bo no, przydałoby się takie coś, bo to jest serio żudne. Ja tak będę sobie zarabiał, widzowie, więc ja już wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zobaczmy, czy te się, no oczywiście, że się sprzedadzą. No, to jest normalnie moim zdaniem dobry biznes, bo za 100 właśnie zrobimy sobie tylko jednego rainbowa, <laughs> więc no, giga biznes. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i subika. Ja już lecę. Życzę wam miłego dzionka. Nie mogę wystawić. Dobra, wystawię tyle. No i co? Nara, widzowie.